Witam serdecznie na kanale Shilo. Mamy oto taką piękną realizację z zapieraną, zapieranymi plamami vanishem. Pani do mnie zadzwo-, pani do mnie napisała, że, że prała sobie vanishem i potrzebuje po prostu wyprać tą kanapę, no gdyż po prostu powstały plamy. Otrzymałem zdjęcia, no i faktycznie tutaj też Państwo widzą, co tu się stało, ale oprócz tego, że vanish stworzył te plamy, które tutaj one powstały, no to pani też bardzo mocno zmechaci-, zmechaciła, po prostu uszkodziła materiał. Ona wzięła taką mocną szczotkę yy, i po prostu zaczęła trzeć to na maksa. No i po tym tarciu, no widzimy, co pani zrobiła. I jeszcze co powiem, ci państwo są wynajmującymi, czyli prawdopodobnie, jeżeli zobaczy to właściciel tego mieszkania, no naliczy im opłatę, czy, czy obciąży ich kosztami. E, oni jakby zamawiając pranie, e, no chcieli usunąć te plamy, która, e, które ten vanish i ta pani tutaj zrobiła, ale no powiedział, że, że nie chcą, żeby im naliczyli tutaj za tą kanapę, ale e, jeżeli ona już jest tak uszkodzona, no to mogą się e, zdziwić. Oczywiście są e, pracze, którzy tutaj dokonują cudów, typu golarką, e, golą to i, i, i różne rzeczy mogą robić. Ja w takie rzeczy w ogóle nie wchodzę. E, nie robię sobie problemów, nie robię sobie więcej pracy, to nie jest mój zakres obowiązków. Moim zakresem obowiązków jest pranie, a nie yy, golenie kanapy. Jeżeli ktoś zmechacił, to znaczy, no to już jest konsekwencja tego. Ja w ogóle w takie rzeczy nie wchodzę, nie robię sobie problemów, nie, nie mam maszynek <laughs> tam przy sobie. To w ogóle dla mnie, jak czasami gdzieś tam widzę, ktoś tam pisze, że aby chciał jakoś coś tam poradzić, albo właściciel kanapy by coś tam chciał, żeby to jednak faktycznie było, no, no, nie, nie było tego zmechacenia. No jeżeli jest zmechacenie, no to po prostu dalsze kroki no nie mają, bo jest uszkodzona warstwa materiału i to ja w ogóle w takie rzeczy nie wnikam, sobie nie zawracam w ogóle głowy tym i też radzę Wam, żeby w to tego tutaj nie golić, nie robić, bo potem będzie jeszcze gorzej.
Jak tutaj widzimy, ja tutaj sobie działam. Będzie też oczywiście druga realizacja dzisiaj. Nadmienię, że będzie to pranie materaca. Też klientka akurat zawołała mnie, ona się po prostu wyprowadzała z tego mieszkania, właścicielka tego materaca, ale ona znowu jest właścicielką tego mieszkania i po prostu chciała odświeżyć ten materac, bo wynajmuje, wynajmuje po prostu już to mieszkanie i, i, i stąd ta decyzja, ale to powiem troszeczkę później przy materacu. Także tu jak widzimy, materiał jest bardzo mocno zmechacony, yy, uszkodzony, plamy, zobaczymy, czy będą się dopierały. Zapraszam też, drodzy mili, na moją grupę facebookową, link w opisie. A co tutaj jeszcze takiego chciałem przekazać? Akurat jak ja tutaj przyjechałem, to przywitał mnie pan w drzwiach i o, tutaj jak widzimy, są jakieś zabawki, gdzie musiałem sobie sam odstawić. Po lewej stronie tam było bardzo dużo jakichś tam rzeczy, nawet jakiś przewijak też do, do, do niemowlaka. Generalnie ja mam, ja mam taki zwyczaj i, i taką, taką, tak, tak, taką po prostu mam przyjętą zasadę, że staram się dotykać jak najmniej rzeczy klienta. I teraz jeżeli ja bym był y, y, na miejscu tego pana, teraz to już jest chyba bodajże od, o, teraz to już jest odstawione, ale jak sobie Państwo zobaczycie przedtem, y, to po prostu one równo dolegały do y, no tutaj do tego oparcia i poprosiły po prostu o przestawienie. Pan siedział cały, cały czas przy mnie, bo to był taki aneks kuchenny z mm, aneks kuchenny z, z tym pokojem. Pan siedział cały czas z, nosie, z nosem w, w smartfonie. Nie za bardzo zwracał na mnie uwagę, ale to już nie o to chodzi, tylko jeżeli ja bym miał przyjąć pana, który pierze kanapę, no to generalnie yy, sam z siebie ja bym jakby widział yy, i wiedział, że trzeba mu zrobić jakby dookoła miejsce tej kanapy. Tym bardziej, że są tam yy, jakieś zabawki dla dzieci, jakieś tam przewijaki, typowo rzeczy dziecięce. To zrobiłbym temu panu, żeby miał miejsce. I to byłby jakby sam z siebie bym to czuł po prostu, że trzeba tak zrobić. Ale ludzie mają no generalnie mm, nie, nie czują takiego obowiązku. E, po prostu nie wiem, dla mnie to jest jakieś w ogóle abstrakcja, że to po prostu tak ludzie też podchodzą. Przychodzi pan, a tutaj po prostu wokół, no ja nie będę sprzątał u kogoś, nie będę dotykał rzeczy, bo to różnie też klient może zareagować, że chodzę na przykład po domach i roznoszę zarazki, bo to naprawdę dzisiaj ludzie mają bardzo różne podejście. Po tym, co było, no to jeszcze do dzisiaj spotykam się, że klienci są w, w maskach w domach. No to to są absurdy w ogóle, nie? Do dzisiaj się spotykam z takimi klientami. Co prawda już dzisiaj nikt nie chce bądź nie prosi o to, abym ja założył, ale no z takimi przypadkami, że klient otwiera na przykład w czymś tam <laughs> na buzi, no to po prostu no dramat. No dramat. Także po prostu reakcje klientów są naprawdę bardzo różne i ja, ja mam taką filozofię, nie dotykam tego, co nie muszę, nie, nie dotykam klienta. No i, i to taka, taka sprawa ode mnie. Znaczy tak po prostu sobie tutaj z Państwem porozmawiałem, pogadałem. Napiszcie w komentarzu albo i na grupie, jakie Wy macie e, po prostu też doświadczenia. E, będzie też druga realizacja e, właśnie z prania materaca. E, także zachęcam, żeby obejrzeć sobie to pranie tej, tego narożnika oraz potem tego materaca.
No i tu już mamy realizację z materaca. O, tutaj widzimy e, ślady od moczu. Klientka wyprowadzała się z tego mieszkania. To jest e, jej mieszkanie, ale ona zostawiła, znaczy ten materac zostawał z tego względu, że od razu po, po, w, oni się wyprowadzali w inne miejsce, ale miała już najemcę e, na te tutaj, na te lokum. No i teraz ona chciała po prostu, mm, normalnie mówi, że pierze w sześćdziesięciu stopniach ten materac i mówi, że po prostu plamy jej nie schodziły, czy tam w czterdziestu stopniach, już nie pamiętam, ale mówi, że po prostu plamy jej nie schodziły. No i zamówiła mnie ze względu na to, żeby, odśw- żeby odświeżyć ten materac, bardziej ze względów higienicznych, bo mówiła, że plamy nie zejdą, bo już ona po prostu prała je w pralce i, i to nie schodzi i ona jakby była uświadomiona z, sama przed się, że po prostu plamy nie zejdą, ale chodziło jej o odświeżenie i o wypranie tego materaca bardziej ze względów higienicznych niż, niż estetycznych. No i taka klientka i, i, i taką, taka klientka właśnie miała taką tą, tą świadomość. Ja tutaj podszedłem oczywiście no, profesjonalnie, z odpowiednią chemią, a jeśli chcesz dowiedzieć się, jaka była użyta chemia do prania tego materaca, to zapraszam Cię na szkolenie z prania tapicerki. Link do filmu, który tutaj troszeczkę mówił już o tym szkoleniu, jest w opisie. Także jeżeli jesteś zainteresowany wejściem w pranie tapicerki i praniem też między innymi materacy, serdecznie zapraszam na te szkolenie. No i naniosłem tutaj tą chemię. Odczekałem troszkę. Tu już jest wtarty ten środek. Ja całego procesu nie pokazywałem ze względu na czas, który naprawdę tutaj ci Państwo byli w... O, tu już mamy kawałek wyprane.
O, tutaj już, już sobie tam ten, ten przód wyprałem i tak to, tak to wygląda. Ci Państwo byli na walizkach i tutaj też e, chodziło o to, żeby to szybko ogarnąć. Także no nie, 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 nie jest to pokazane, jak wcierałem, no ale tutaj wcierałem tak jak zawsze. No i teraz jest efekt e, przy praniu. Tak to się on prezentuje. Jeśli chodzi o, e, o ten materac. E, widzieliście Państwo doskonale, jak, e, jak on wyglądał przed, a jak teraz wygląda.
No nie była ziemia i tak.
No widzi pani, czy, czy coś daje radę?
Daję radę, daję.
Nie, nie, no jest, jest, jest różnica. Tak prezentuje się materac od razu po wypraniu.
Nie, to jest jakieś mięso.
Jest tam w jednym miejscu, z tego co, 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 co widać, też odbarwienie. O, tutaj. Teraz jest, o, teraz widoczne, koło, koło nóżki. I to już jest nie do usunięcia. No, materiał był prany. Tutaj jest nazwa materaca. Materiał był prany w sześćdziesięciu stopniach i no, to już się utrwaliło. Ale moim zdaniem jest efekt piorunujący. Krew też jest utrwalona. W sześćdziesięciu stopniach została wyprana. Nie da, nie da już nic rady tutaj zrobić. Włókna odbarwione, ale plamy żółte, mocz, zostało to usunięte i to naprawdę to jest. On się kulkuje, czasami się materace tak kulkują i takie czarne po prostu zostaje. To nie jest brud, tylko to jest po prostu od materiału. Pozdrawiam serdecznie, Shilo.